Samo słowo metoda. Nieadekwatne, niewłaściwe do tego, czym to jest.
Mhm.
Myślę, że gdyby usunąć słowo metoda, to popłynęłoby inaczej i w tej chwili funkcjonowałoby w naszej samoświadomości, tak jak funkcjonuje myśl, że do życia niezbędny jest nam tlen.
Mhm.
Że książki nas rozwijają, jeśli są uważnie przeczytane i mądrze napisane.
Mhm.
Że jak długo żyjemy, tak długo jest ruch, ruch, który rodzi życie, rozwija życie, rozwija nas. Na wszystkie te pytania już y, y, odpowiedzieli filozofowie. Jakby tak przyjrzeć się historii filozofii. Y, Moshe nie wymyślił metody. Moshe odkrył fundamentalną zasadę naszego rozwoju, że nie ma rozwoju bez ruchu. Ruch, jeśli nie jest y, potraktowany jako y, świadome wydatkowanie energii, patrz, aerobik, inne formy gimnastyki odchudzającej, ruch, który nie jest nastawiony na cel, kiedy cel przysłania nam nas samych, tylko ruch wykonywany tylko po to, żeby doświadczyć siebie w tym ruchu, staje się motorem rozwojowym.
Mhm. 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 Mhm.
I Moshe jedyne, co zrobił, to opracował, wymyślił. Na tym polega jego geniusz. Jego geniusz polega na tym, że pozwolił sobie na doświadczenie ruchu dziejącego się w nim.
Mhm.
I tak bardzo go to zachwyciło i był na tyle genialny, że zaczął tworzyć zabawy ruchowe, zapisywać je, bo sądzę, że każdy z nas tworzy takie zabawy ruchowe, natomiast
No właśnie. Nie przywiązuję do nich ważności.
nie przywiązujemy uważności do tego i nie zapisujemy ich. I on to zapisał, zamknął w cyklu świadomości poprzez ruch.
Mhm. Mhm.
Tak samo jak rozmowa z drugim człowiekiem, Bo to, co może robił na stole i to, co my nazywamy integracją funkcjonalną, nie jest żadną integracją funkcjonalną, jest formą rozmowy człowieka z człowiekiem. Jest to rozmowa polegająca na nieinwazyjnym, tym się różni integracja funkcjonalna, lekcja integracji funkcjonalnej od rehabilitacji ruchowej.
Od rehabilitacji. Mhm.
Tu nie ma ani celowości, nie mam celu zrobienia cię lepszego.
Mhm.
Zadaję pytanie, zadaję pytanie w ten sposób, żebyś doświadczył to pytanie w sobie i sam sobie odpowiedział.